Cześć, dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć trochę o najlepszym randkowozie w naszej kolekcji. Mowa oczywiście o Chevrolecie Chevelle z 1969 roku. Zapraszam. Może na początku powinniśmy zacząć od nazwy Chevelle, ponieważ ona już sama w sobie bardzo dużo mówi o tym samochodzie. I po raz kolejny musimy się cofnąć do początku lat 60., a dokładniej do 1964 roku oczywiście, bo wtedy właśnie zadebiutowała pierwsza Chevelle. No i miało być to troszkę mniejsze auto od flagowej Impali, ponieważ miał być to model, który zdominuje segment mid-size'ów. A jak wiadomo, Impala jest całkiem dużym zwierzakiem, więc odpowiednikiem mniejszym może być na przykład Gazelle. No i Chevelle to jest połączenie dwóch wyrazów: Chevrolet i Gazelle. No jakby nie patrzeć, ma to sens. No ale przenosimy się do 1968 roku, kiedy to zadebiutowała druga generacja Chevelle. I właśnie ten model idealnie obrazuje, jaka była dynamika zmian amerykańskiej motoryzacji w latach 60. No bo popatrzcie sami na rocznik 68, 69, 70 i 71. No to jest coś niesamowitego, że tylko jedna generacja co roku się zmieniała. Chevelle też jest fajnym przykładem na to, jak dużo opcji do wyboru mieli klienci Chevroleta w latach 60. I pomijając już mnogość różnych modeli, to sama Chevelle występowała w czterodrzwiowym sedanie, w kabriolecie, w kombi, w coupé i nawet w pick-upie, ponieważ tak, El Camino to jest tak naprawdę Chevelle pozbawiona po prostu drugiego rzędu siedzeń. No coś niesamowitego. My oczywiście wybralibyśmy wersję coupé i jestem przekonany, że większość z Was również zdecydowałaby się właśnie na taką wersję nadwozia. No ale pozostawały jeszcze też dodatkowe pakiety. No i jednym z nich była Malibu, ale był też SS, czyli Super Sport. No i pewnie, jak dobrze wiecie, Super Sport był dostępny z mocniejszymi silnikami i zdecydowana większość z nich opuszczała fabrykę w jednotonowym kolorze nadwozia bez winylowego dachu. W wersji SS też nie spotkamy raczej kanapy, tylko dwa oddzielne fotele z środkową konsolą po środku oraz z lewarkiem zmiany biegów oczywiście też w podłodze.
Nasza Chevelle to wersja Malibu, którą właśnie charakteryzuje winylowy dach i listwa na progu. To, co też charakteryzuje wersję Malibu, to przednia kanapa. Wewnątrz mamy ciemno-niebieską tapicerkę i ja muszę Wam się przyznać, że nie jestem fanem kolorowych wnętrz. Raczej preferuję jasno-beżowe albo po prostu klasyczne czarne. Ale w każdym razie muszę powiedzieć, że to wnętrze mi się po prostu podoba. I nie wiem, czy to jest kwestia tego, że nie jest jakoś nachalnie jaskrawe, czy może po prostu idealnie oddaje klimat tamtych lat. Nie wiem. To jest nieistotne, to jest zawsze subiektywna ocena. Możecie mi napisać w komentarzach, co Wy myślicie o tym ciemno-niebieskim wnętrzu. Ale to, co widzi kierowca, to tak naprawdę tylko prędkościomierz i wskaźnik paliwa. Jeśli stracimy prąd lub olej, no to mają nam się zaświecić kontrolki, tak samo jak zaczniemy się gotować, więc jesteśmy w pełni uzależnieni od <laughs> działających kontrolek. Poza tym na desce mamy jeszcze tutaj przełącznik, włącznik w zasadzie świateł, wycieraczki, oczywiście zapalniczka, to jest podstawowe wyposażenie każdego samochodu z lat 60., a na środku mamy sterowanie nawiewami. No i cóż, i tak poza tym to jest po prostu to ładne, stonowane wnętrze, nie ma tu jakiejś wirtuozerii, ale jest naprawdę bardzo schludnie. To, co chciałbym Wam szczególnie zwrócić uwagę, to to, że mamy tutaj lewarek zmiany biegów przy kierownicy, dzięki czemu możemy sobie wrzucić drive, posadzić tutaj partnerkę i ruszyć na przejażdżkę, na randkę. I muszę Wam powiedzieć, że właśnie jeżeli mam gdzieś jechać z żoną na kolację, to najchętniej zabieram Chevelle, bo każda przejażdżka tym samochodem ma po prostu niepodrabialny klimat. Dobra, zobaczmy, ile jest jeszcze miejsca z tyłu. To, na co na pewno warto zwrócić uwagę i co warto pochwalić, to to, że kanapa się pochyla po skosie, dzięki czemu mamy łatwiejsze wsiadanie. I to, że w tą kanapę mocno wpadamy, widać, że to jest troszkę inna kanapa niż w ponikarach, ale jak tu zamykamy tą kanapę, to trochę nam brakuje miejsca na nogi, ale tragedii też nie ma, więc myślę, że śmiało 4 dorosłe osoby mogłyby wyruszyć na wypad za miasto. A wypad za miasto to jest miejsce, w którym idealnie sprawdza się Chevelle.
Pomimo tego, że 350, która znajduje się w tej Chevelle, nie pochodzi z wersji SS, to trzeba przyznać, że jest naprawdę żwawa i w zupełności wystarcza w tym samochodzie. Poza tym mamy wspomaganie tarczowych hamulców i wspomaganie kierownicy, więc jazda nim jest naprawdę mega komfortowa. No a wydech jest oryginalny. Mamy żeliwne kolektory wydechowe, cały oryginalny wydech, więc on jest naprawdę bardzo spokojny i przy niskich obrotach praktycznie w ogóle nie hałasuje, więc jadąc sobie 100 na godzinę możemy sobie komfortowo rozmawiać. Zresztą posłuchajcie sami, bo na wysokich obrotach potrafi wydobyć z siebie ten piękny bulgot V8. No dobra, jesteśmy na naszej trasie Dnia z Klasykiem, gdzie każdy z Was na własnej skórze może przetestować auto z naszej kolekcji, do czego szczerze zachęcam, bo naprawdę warto. Ale wracając do Chevelle, jeśli chodzi o ilość silników, które mógł wybrać sobie klient, to było ich tyle różnych, że aż szkoda tracić czasu na to, żeby wymieniać każdą możliwą moc, jaka była dostępna w Chevelle, więc tylko tak z grubsza. Była oczywiście rządowa szóstka, która, no cóż, wyglądała komicznie w tej ogromnej komorze silnika i tak naprawdę tylko 10% klientów decydowało się na ten silnik w Chevelle, ale to, że to jest unikatowy silnik, to wcale nie znaczy, że jest więcej warty od V8. A jeśli chodzi o V8, to był Small Block 307 i 350 oraz Big Block 396 w zakresie mocy od 200 do aż 375 koni mechanicznych. Chociaż niektórzy klienci, ci bardziej obrotni, którzy wiedzieli, jak to załatwić, mogli zamówić Chevelle z silnikiem 427 o mocy 425 koni mechanicznych, które nie była dostępna w oficjalnej sprzedaży. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak mogli to zrobić, to odsyłam Was do filmu o Yenko. Skrzynie do wyboru były cztery. Dwubiegowy automat, trzybiegowy automat, trzybiegowy manual i czterobiegowy manual. W naszej Chevelle jest 350 spięta z trzybiegowym automatem, więc taki najbardziej popularny zestaw Chevelle Malibu. I to, co muszę powiedzieć o tym samochodzie, to to, że przede wszystkim jest to świetny randkowóz, ponieważ tak jak wspominałem Wam wcześniej, zapinamy sobie drive i lecimy z partnerką, która siedzi obok. Słuchajcie, ten samochód jest po prostu tak przyjemny, że można w nim odpłynąć, naprawdę. Siedzisz na tej dużej kanapie, twoja partnerka jest przytulona i jedziesz po prostu przed siebie i nic cię nie interesuje. Plus jest praktycznie bezobsługowy gaz, hamulec Nigdzie nie ucieka, nie musisz trafiać w czarne, bo jedziesz idealnie po swoim pasie. Po prostu jest bezobsługowy, mega przyjemny. Plus ten wydech, o którym Wam wspominałem, tak jak słyszycie, go praktycznie w ogóle nie słychać. Co jest z jednej strony fajne, z drugiej strony sam nie wiem. Chyba gdyby to była moja prywatna Chevelle, miała ze mną by zostać na dłużej, to pewnie bym wrzucił tutaj jakiś bardziej rasowy tłumik, żeby troszkę tego brzmienia lepszego uzyskać. Ale sam nie wiem. Dajcie mi znać w komentarzach, co Wy o tym sądzicie. Czy zostawilibyście taki wydech, czy jednak byście wrzucili troszkę bardziej rasowe brzmienie. Ale też to, co chciałem Wam zwrócić uwagę, to to, że nią się jedzie, tak jak mówiłem, bezobsługowo, ona się super trzyma drogi, ale trzeba ją wyczuć i jej zaufać, ponieważ zobaczcie, tutaj teraz mamy łuk i zobaczcie, jak ja tutaj wpadam. No można by pomyśleć, że zaraz z tego zakrętu wypadniemy, albo przynajmniej wypadniemy przez drzwi, ale tak naprawdę ten samochód się idealnie trzyma drogi, tylko ma miękkie zawieszenie, które Cię przechyla, plus jeszcze jest ta kanapa na sprężynach, która tylko potęguje te uczucie, więc jeżeli już wyczujemy i zaufamy Chevelle, to naprawdę można się nią fajnie pobawić, a jest naprawdę żwawa. Zobaczcie, teraz jedziemy sobie jakieś 50 mil na godzinę, ogień. Spokojnie, bez stresu, ale właśnie dobijamy 7 dych. No i już mamy 8 dych. <laughs> No naprawdę nie mamy żadnego stresu, jeżeli chcemy wyprzedzić jakiegoś tira gdzieś na trasie za miastem. Plus zobaczcie, teraz trzy szybkie łuki i wchodzimy sobie z taką prędkością około 50-40 mil na godzinę i ona nawet nie myśli o tym, żeby nam jakiegoś figla sprawić. No naprawdę genialny wóz, naprawdę super, uwielbiam ten samochód. Jeśli mam być szczery, to Chevelle z tych wszystkich aut w naszej kolekcji jest jednym z moich ulubionych. Na pewno mieści się w top 3 moich ulubionych samochodów. Także jadę się jeszcze trochę pocieszyć na naszej trasie, a Wy napiszcie mi w komentarzu, jakie kolejne auto z naszej kolekcji chcielibyście poznać bliżej. No i pamiętajcie, założyliśmy nowy kanał, więc jeżeli podobał Wam się ten odcinek, chcecie być na bieżąco, to łapka, dzwoneczek, sub, dobrze wiecie co robić. W każdym razie dzięki za dzisiaj, na razie, cześć.